Cześć kochani, witam Was na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Oczywiście na wstępie dziękuję Wam za Wasze lajki, subskrypcje, za udostępnienia, wyświetlenia kanału, również za Wasze super podziękowania, komentarze i opinie. Oczywiście witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś lub dołączyłaś do tego kanału, do naszej wspólnej społeczności. Cieszę się również, że powracasz. A dzisiaj, kochani, nie przedłużając, masz wiadomość. Także co tutaj dla Was najistotniejszego na ten najbliższy czas. Jeśli na ten filmik natrafiłeś lub natrafiłaś, pamiętaj, że to przekaz skierowany głównie dla Ciebie, dla Twojego pola energetycznego i masz to po prostu usłyszeć, tak? Także poproszę tutaj o informacje, jakie są tutaj dla Ciebie ważne. Poproszę o informację, jaka tutaj dla Ciebie ważna wiadomość ma się pojawić. O, jakieś ważne wybory, kochani, i decyzje. Ale odchodzi od Ciebie zazdrość, zdrada i wszelkie trudności. Także coś tutaj pokonujesz. Coś tu pokonujesz, no i zmierza do Ciebie pełna radości miłość. Prawdopodobnie może to być ktoś z trygonu wody, rak, skorpion i ryby. Ale nie musi. Ktoś tu może być 24 dnia miesiąca. Co jeszcze? Dziękuję. Ale tracisz też jakąś nadzieję w związku z jakąś sytuacją. Z powodu braku otrzymania jakichś ważnych wiadomości bądź dokumentów, bądź może na coś oczekujesz, co jest opóźnione lub nie dociera. Coś związanego z postacią matki lub z odzyskaniem przez ciebie twojej własnej siły i mocy. Jakieś ważne wiadomości, które prawdopodobnie miały tobie dać powera lub coś związanego z postacią matki. Pieniądze i zysk od mężczyzny, prawdopodobnie z trygonu wody, rak, skorpion i ryby lub związane z mężczyzną. Słyszę, odzyskujesz coś? Lub pieniądze dzięki mężczyźnie, prawdopodobnie z trygonu wody. Ale tutaj uwaga, tu jest jakieś niebezpieczeństwo, kochani. Jakieś nagłe zakończenie czegoś. Może być związane z trygonem ziemi, byk, panna, koziorożec.
I jakaś kobieta, możliwe, że z trygonu powietrza, bliźnięta waga i wodnik. A co tu jeszcze może chodzić? Lub jakaś kobieta odzyskuje, kochani, zdrowie z trygonu powietrza. Tutaj się toczą prawdopodobnie jakieś istotne rozmowy w towarzystwie. Możliwe, że z trygonem ziemi, ponownie byk, panna, koziorożec. W tą sytuację mogą być zaangażowane trzy osoby. Dwie skłócone, jedna taka, kochani, neutralna, <laughs> przyglądająca się i przysłuchująca wszystkiemu. Tutaj ktoś będzie musiał prawdopodobnie się z kimś skonfrontować, wyjaśnić sobie jakieś nieporozumienia możliwe. Ale tu jest brak wsparcia, być może od jakiegoś mężczyzny, możliwe, że w postaci ojca. Ktoś, kogo zdarzyliście, kochani, zaufanie, kogo traktowaliście jak przyjaciela. Lub zmierza do ciebie ktoś z trygonu właśnie wody, rak, skorpion i ryby. Ktoś, kto zapoczątkuje jakiś nowy początek, być może też odkryjesz w sobie jakieś moce duchowe lub dzięki komuś odkryjesz w sobie swoje moce, swoje dary. Jest tutaj jakaś sytuacja z dzieckiem, zakończenie jakiejś sytuacji z dzieckiem lub... Co z tym dzieckiem? Może być z trygonu powietrza, bliźnięta waga i wodnik. Możliwe, że z powodu dziecka następuje jakiś związek małżeński, ale to dziecko z pozycji odwróconej, czyli tak jakby odeszło jakieś dziecko, być może jakieś dziecko dorosło. Jest to, kochani, informacja, że prawdopodobnie odchodzi jakieś dziecko lub jakaś energia wewnętrznego małego dziecka. Być może tu chodzi o osobę z trygonu ognia, barany, pszczelec. O osobę, z którą prawdopodobnie byliście w związku małżeńskim lub zawarliście jakąś umowę, tak? A tutaj się pokazuje, że ta osoba wprowadza do twojego życia cierpienie i smutek. Jest to spowodowane karmą. Lub ta osoba będzie chciała samodzielnie wymierzyć karmę względem ciebie w związku z jakąś sytuacją. To mi się pokazuje, jakby ktoś nie miał uleczonego, kochani, swojego wewnętrznego dziecka. Coś jeszcze? Czy to już wszystko?
Chyba wszystko. O, jeszcze coś. O, jeszcze coś. Okej, jeszcze, kochani, mam dla Was informację. Pobudź swoją kreatywność, ponieważ przyda się Tobie w sprawach prawnych, urzędowych. Coś tu będzie trzeba, kochani, słyszę, wymyślić. Coś tu będzie, kochani, na ostrzu jakiejś sprawy, no, jakaś niezgoda i kłopoty. Coś związanego z trygonem powietrza. Trygon powietrza skonfliktowany, kochani, z trygonem ognia, czyli bliźnięta, waga, wodnik kontra baran, lew i strzelec, tak? Ktoś tutaj będzie kłaść trygonu ognia tobie przeszkody jakieś kłody. No dobrze, jeśli czujesz, że jest to twoje, proszę napisz w komentarzu i przyjmij, jeśli nie, zostaw proszę dla kogoś innego. A na dzisiaj to wszystko, także ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa!